Witam wszystkich oglądających ten film. Kupiłem właśnie tutaj kamerkę Tracer Xtreme Touch. Nie wiem, czy dobrze wypowiedziałem, bo bardzo z angielskim u mnie nie jest. Ale chodzi o tą kamerkę, która ma obudowę wodoszczelną, która jest typowo do kamerką sportową. Można ją zamontować na rower do kierownika lub na motocykl, też do kierownika. W sumie jest tutaj też mocowanie, taka przystawka, przystawka z paskiem do kasku. Tylko ja tutaj nie widzę bardzo możliwości do mojego kasku zamontowania tego urządzenia, ale pokombinujemy. Może kupię jakiś pasek gumowy do tego, taki spinany, żeby to po prostu przypiąć do kasku. No, kamerkę teraz tu przetestujemy w samochodzie, ponieważ wyszliśmy ze sklepu właśnie, gdzie żeśmy ją zakupili. Kamerka kosztowała sto siedemdziesiąt sześć złotych, sto siedemdziesiąt siedem złotych, plus karta pamięci pięć dych, taka troszeczkę szybsza. I dokupiłem jeszcze ładowarkę samochodową, ponieważ w zestawie nie, nie ma takiej ładowarki. No, bo też być może będę ją używał jako wideo, wideorejestrator podczas jazdy samochodem. Ta kamerka ma trzy takie tryby, czyli tryb zdjęć pięć megapikseli, no i tryb samochodowy, czyli taka pętla, pętelka taka co pięć minut i następny film. I podobno po zapełnieniu całej karty te pierwsze odcinki się kasują. I oraz ma taki tryb ciągłe nagrywanie wideo. No jakość tutaj nie jest taka najgorsza tego filmu. Nagrywamy ten film tak troszeczkę wieczorem, jest pochmurno. I co by tu jeszcze powiedzieć o tej, tej kamerce? No w sumie zajmuje dość dużo miejsca taki film. Film pięciominutowy zajmuje około siedemset megabajtów, czyli to jest, to jest sporo, kurczę. Nie wiem, na ile tutaj mi wystarczy ta, ta karta szesnastogigowa tego filmu. No ale już stało się, kupiłem szesnastkę, musi być. Yy. Też oglądałem tam filmiki, że używali ją pod wodą, tą kamerkę. Ciekawe, jak ona się tam spisuje, jak ten film w ogóle wygląda, czy cokolwiek tam widać, no ale może później kiedyś ją tam przetestuję. Hmm.
Aparat tutaj posiada ta kamerka pięć mega, trzy mega, jeden mega. Rozdzielczość siedemset dwadzieścia p lub W G A sześćset czterdzieści. Yy, maksymalna kartę można włożyć trzydzieści dwa giga i bateria czterysta czterdzieści amperogodzin, czyli taka, taka słaba bateria. Waga czterdzieści osiem gram. I można i też, też tej kamerki podobno używać jako yy, mikrofonu, yy, znaczy jako, jako kamerki internetowej, tylko nie wiem jak, trzeba coś tam przestawić, jakąś funkcję, no ale podobno można. No i w sumie tyle, no. Będę ją testował później yy, i będę chciał podzielić się yy, swoimi refleksjami z Państwem z użytkowania tej kamerki. Mam nadzieję, że to będzie dobry zakup, że to nie były pieniążki wyrzucone w błoto. No i żegnam wszystkich. Na razie.